Cześć, dzień dobry, tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. I witam Was, kochani, w takim czytaniu specjalnym, w którym omówimy pół roku, które pozostało do końca dwa tysiące dwudziestego piątego. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście na tym kanale, za to, że współtworzycie ze mną tą społeczność, za to, że komentujecie, polubiacie, udostępniacie. Dzięki Waszemu tutaj wsparciu, dzięki Waszej obecności, dzięki wyświetleniom, dzięki komentarzom jestem bardziej widoczna dla YouTube'a, a tym samym YouTube również wspiera mój kanał, poleca go dalej i ja i ten kanał mogę się rozwijać. Zapraszam Was do kontaktu mailowego, dziękuję za wszystkie maile. Jeżeli jesteście zainteresowani poradą prywatną, zapraszam Was również po portrety tarotowe. Zapraszam Was również na Magiczne Wrota. Tam mm, jestem jedną z wróżek, która świadczy usługi doradcze w zakresie tarota, run i huny. Poza tym możecie mnie również znaleźć na targach ezoterycznych. Dziękuję Wam za Waszą obecność oraz informuję o tym na bieżąco na różnego rodzaju wydarzeniach i festiwalach. Jeżeli jesteście zainteresowani tarotem, runami, troszkę również rozwojem osobistym, można o tym poczytać na moim blogu. Myślę, że to wszystko z ogłoszeń. Jeszcze raz wielkie dzięki za to, że jesteście. Kocham Was za to. I przechodzimy do prognozy. Cześć byczki. Lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty. Będę używać tego angielskiego skrótu, bo tutaj jest to mi bardzo pomocne w kontekście czasowym na YouTubie. No, Królowa Mieczy, Diabeł, Dziewiątka Mieczy. Zobaczymy, co się pokaże dalej, ale tu są zmartwienia. Yy, tu jest yy, potrzeba uwolnienia się od kogoś lub czegoś, co jest dla Ciebie toksyczne, co jest dla Ciebie niezdrowe, co Ciebie ogranicza. Dziewiątka mieczy to jest pragnienie wolności. To jest świadomość tego, co mi zagraża Może się tutaj y, rozstrzygać jakaś sytuacja związana z toksycznym związkiem, toksycznym układem zawodowym, bądź też y, współuzależnieniem, tak? Bądź też Twoim uzależnieniem. Królowa Mieczy często mówi o terapeutach, czyli o osobach, z którymi pracujemy. Jest to osoba trzeźwa. To może być konfrontacja z własną trzeźwością, z tym, żeby mm, odstawić y, jakieś używki, alkohol, y, niezdrowe przyzwyczajenia, przyzwyczajenia, niezdrowe nawyki, tak? To jest diabeł. I to nie musi dotyczyć oczywiście takie uzależnienie, tego typu obciążenia Ciebie, ale możesz być osobą współuzależnioną, możesz tkwić w jakimś niezdrowym dla siebie układy, układzie. Może być tak, że osoba u Twego boku wywołuje u Ciebie poczucie zagrożenia, tak? Może być również tak, Królowa Mieczy to jest kobieta prawdziwa, szczera, autentyczna, ale w swojej negatywnej wymowie może mówić o wizerunkowości. Ona w negatywnym znaczeniu manipuluje, kłamie, naciąga rzeczywistość. Więc tutaj zwróćcie uwagę na ten aspekt, a zarówno a propos siebie i na ile jesteście prawdziwi, autentyczni we wszelkich relacjach, we wszelkich sytuacjach, ale to może też dotyczyć kogoś z Twojego otoczenia. Pojawił nam się tutaj diabeł, więc może chodzić o zodiakalnego koziorożca. Pojawiła się Królowa Mieczy, więc może chodzić o kogoś z trygonu powietrza. Dwójka monet, wyzwanie, trzy buławy, podstawy. Obszar ukryty, obszar marginalizowany, szóstka kielichów. Coś tutaj dzieje się w rodzinie, o czym nie wiesz, albo czym nie chcesz się zająć, udając, że to Ciebie nie dotyczy, tak bym powiedziała. I bardzo możliwe, że w tej dwójce monet w przeciągu tych sześciu najbliższych miesięcy Ty musisz nieźle się nagimnastykować, żeby być bardziej na bieżąco, żeby być bardziej w temacie. Królowa Mieczy z przełożenia to może być zbieranie informacji.
Dwójka monet, przyspieszamy, nadrabiamy czas. Uwaga, bo w dwójce monet robimy coś po łebkach, tak? Robimy coś byle jak. Nadrabiamy miną, nadrabiamy w jakimś sensie wizerunkiem. Trójka buław jako wyzwanie to jest, to jest, zdaje się, Mars w Baranie. Sprawdziłam, sprawdziłam, nieprawda, to jest Słońce w Baranie. Czyli to jest porywczość. Z jednej strony trójka buław jest bardzo pozytywną kartą, ale ona jest tutaj wyzwaniem i mówi o tym, że robisz coś, bo musisz się śpieszyć, bo nie masz czasu, bo czujesz, że musisz zająć stronę w jakiejś sytuacji, ale nie zajęłaś, nie zajęłaś się tym odpowiednio wcześnie. W jakimś sensie się od tego odciąłeś, odcięłaś. Czwórka kielichów jako baza tego czytania. Sytuacja z przeszłości. Czwórka kielichów wiąże się z, z przeoczeniem czegoś, zignorowaniem czegoś. To może być temat z przeszłości, który gdzieś tam spychałaś, spychałeś na bok. To może być temat rodziny. To może być temat mm, związany z relacją z przeszłości, która, mm, która do ciebie wraca i którą trzeba się po prostu szybko zająć. Może cię to troszkę przerosnąć, może cię to troszkę obciążyć. Dziesiątka była w obszar głowy. Szczególnie na jesień możesz czuć takie duże zmęczenie tym, co się dzieje i ile się dzieje, tak? Wracają sprawy z przeszłości, wracają też relacje karmiczne, które mają cię czegoś nauczyć, które mają wywołać u ciebie, czy też spowodować, zmobilizować cię do tego, żeby przejść jakąś trudną bramę. Trójka buław jako wyzwanie. To jest karta brama. To jest coś, do czego się zbieramy, zbieraliśmy, ale y, sam ten ruch, samo przejście przez tą bramę jest dla nas problematyczne, jest dla nas wyzwaniem, jest dla nas y, jakąś taką swoistą, osobistą batalią, y, konfrontacją samemu i, i samej ze sobą. Mm, trzy buławy mm, to jest również niespodziewana podróż. I to może być właśnie związane z jakimś tematem, którym nie chciałeś, nie chciałaś się zająć, bądź też to może być związane po prostu z sprawami rodzinnymi, gdzie po prostu rodzina Ciebie wzywa.
Gdzie wzywa Cię być może też przeszłość i musisz się stawić. To są niespodziewane podróże, trójeczka buław, to są również podróże dalekie. To są podróże, do których musimy się ekspresowo przygotować i szybko zebrać. Dwójka monet też pokazuje, że masz ograniczone zasoby, prawdopodobnie energetyczne. Gdzie w dwójce monet musimy wybrać, czym zajmiemy się w danym momencie, bo bardzo dużo się będzie działo i możesz czuć przesyt, możesz czuć obciążenie tym, ale zwróć uwagę na to, co tak naprawdę wymaga Twojej aktywności, wnikliwości, działania, czy też decyzji, bo dwójka monet jest związana z decyzją, z dokonaniem jakiegoś wyboru, zabraniem się też za coś, tu i teraz. Ponieważ trzy buławy przestrzegają przed tym, że pewne sprawy, pewnych spraw nie uda się zająć, nie uda się rozstrzygnąć jednocześnie. Nie wszystko uda się zrobić naraz. I w tym sensie trójka buław to jest odsunięcie się pewnych planów na przyszłość, to jest załamanie się planów, konieczność też podporządkowania się woli, bądź też decyzji, bądź też działaniu, czy też skutkom, podporządkowanie się efektom czyjegoś działania, gdzie ty, ty po prostu jesteś postawiona bądź postawiony przed faktem dokonanym. To jest ta czwórka kielichów, to jest to niedopatrzenie z przeszłości. To jest ta twoja niechęć, żeby się e, czemuś przyjrzeć lub też czymś zająć, co po prostu było dla ciebie niekomfortowe. Teraz to do ciebie wraca i musisz się e, opowiedzieć. W tym sensie trójka buław to jest rodzaj przymusu. Trójka buław w, w tym sensie może mówić przy szóstce kielichów, że szukasz takiego miejsca na ziemi, szukasz takiego miejsca w przestrzeni, szukasz takiego miejsca w międzyczasie, żeby znaleźć, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo, spokój, żeby wrócić do jakiejś harmonii, do jakiejś równowagi, żeby po prostu przeczekać burzę, bo tego jest tutaj bardzo dużo.
W jakimś sensie y, mm, jesteś wybity, wybita z naturalnego rytmu życia. W jakimś sensie musisz zająć się sprawami, które spadają na ciebie wszystkie jednocześnie, tak? E, tutaj w tym sensie bardzo korzystne jest to, że mamy tą dziesiątkę buław, ponieważ dokonaj właściwego wyboru, dwójka monet, dotyczącego tego, czym ma się zająć w tym półroczu um, jako pierwszym. Bo dziesięć buław zwiastuje poczucie ulgi, poczucie zrzucenia swoich ramion jakiegoś ciężaru, żeby mm, znów powrócić do tego poczucia przestrzeni i bezpieczeństwa, które jest tutaj obiecane w zarówno trójce buław, jak i w dziesiątce buław. Mm, więc dokonaj decyzji, co jest najpilniejsze, co jest najważniejsze, co jest też najbardziej obciążające, z czym możesz realnie coś w tym półroczu zrobić. Pamiętaj o tym, że masz dużo wsparcia. Sześć kielichów. To jest rodzina, to są bliscy, to są obecni i starzy znajomi. Znajomi. To są osoby, na które możemy liczyć. To jest serdeczność, to jest bezpieczeństwo, to jest, e, to jest życzliwość. To tutaj ta karta jest w obszarze ukrytym, którego możesz nie dostrzegać. Trzy buławy często mówią o tym, że wszystko chcę zrobić sam. Dwójka monet, dwoje się i troje. A tak naprawdę masz się kim wesprzeć. I nie e, ignoruj tego, tej pomocy. Siedem buław. Zosia Samosia. Nie wiem, jak to, jaka jest tutaj wersja męska, ale siedem buław. Ja poradzę wszystkiemu, ja udowodnię, ja pokażę, ja się obronię, ja to wszystko ogarnę. Może Cię to bardzo obciążyć. Dziesiątka buław. Ty jesteś w energii głupca, Twoje otoczenie to świat, Twoje nadzieje to szóstka mieczy, a kończysz ten rok asem buław. No i idziesz w coś nowego jak, jak w dym, z wielkim impetem, z wielkim zapałem.
Czwórka kielichów. To, co było, to co było. Próbuję to ogarnąć w przeciągu okresu wakacyjnego, złapać te wszystkie sprawy, które zostały w jakimś sensie przeze mnie zaniedbane albo przeoczone. Wraca do mnie przeszłość, zajmuję się tym i idę ku przyszłości. Przepraszam Was, na chwilę musiałam zapauzować, więc tutaj się pokazuje decydowanie o tym, co dalej. Ym, rozstrzyganie, zamykanie tematów z przeszłości, zajmowanie się najbardziej pilnymi sprawami, tak żeby je zrzucić z barków, żeby przestały być po prostu obciążeniem, żeby przestały Was też w jakimś sensie drenować, po to, żeby poczuć tą ulgę, która jest tutaj zapowiedziana w dziesiątce buław. Choć też zwróćcie uwagę, trójka buław jako wyzwanie, aktywność fizyczna. Możecie nadwyrężyć swój organizm. Możecie nadmiernie ryzykować, jesteście w energii głupca. Mamy dziesiątkę buław, mamy trójkę buław, wyjeżdżacie gdzieś, podróżujecie gdzieś, e, przemieszczacie się. Również e, mm, na jakieś piesze wycieczki, e, na trekking i tak dalej. Tu może być nadmiernie obciążony e, organizm. E, Tutaj może być obciążony kręgosłup, tu mogą być jakieś urazy, tu mogą być jakieś kontuzje. A więc przed tym Was przestrzegam, szczególnie jeżeli jesteście w energii głupca i siódemki buław, ja Wam wszystkim pokażę, po prostu to jest, to jest sytuacja na tej zasadzie. I mamy tendencję w głupcu do ryzyka, ryzyka, do podejmowania ryzyka. Więc ignorujecie jakby bezpieczeństwo własne, tak? Być może też zapominacie o bezpieczeństwie innych w tym natłoku zdarzeń i, i <clears throat> zajęć i aktywności. Nie wszystko naraz, bardzo wyraźnie mówi ten rozkład. To, co było, to było, czwórka kielichów, to jest zamknięte, to jeżeli coś możesz tu jeszcze zrobić, to zrób. Natomiast pamiętaj, że nie musisz tego robić sam. I idź w nową drogę, idź w nowym kierunku. Podróżuj, nie odmawiaj zaproszeń do podróży.
Mm, ponieważ tutaj te zaproszenia będą przychodzić. Karta świata z otoczenia, od partnerów, od innych i Ty w energii głupca i szóstka mieczy jako szansa. Z jednej strony trójka buław, również będąca kartą podróży, przestrzega przed właśnie podróżami, które są niespodziewane, szybkimi, w pośpiechu. Sześć mieczy to są wypadki komunikacyjne, więc przed tym chcę Was przestrzec, żeby zarówno miarkować siebie, ale również mieć baczenie na innych w podróży, podczas prowadzenia pojazdów, podczas poruszania się, tak? Natomiast e, tutaj e, podróż, jakaś podróż będzie dla Ciebie bardzo przełomowa, bardzo ważna, bardzo mm, mm, pouczająca. Z, z jakiejś podróży albo z jakiejś nowej sytuacji, w którą wchodzisz, tak? To może być nowa praca, to może być nowy związek, to może być um, nowe miejsce do życia. Ty bardzo dużo wynosisz, zarówno wiedzy o sobie, jak i o świecie, jak i e, mm, rośnie jednocześnie Twój apetyt na więcej. Karta świata to jest karta ekspansji. Karta głupca to jest karta ciekawości, zachwytu nad światem. To jest karta podejmowania ryzyka, które jest dobrze skalkulowane, tak? I które, które podejmujemy w odpowiednim czasie, a nie na zasadzie w międzyczasie, między innymi zajęciami i aktywnościami, w pośpiechu, po to, żeby dokonać postępu. Troszkę się tutaj pokazuje takiego marnowania energii, gdzie koniec końców para idzie w gwizdek i nic się nie dzieje. Więc żeby tego uniknąć, ty szereguj sobie według ważności, według ładunku ważności, szereguj sobie to, czego się podejmujesz. Jakich działań, jakich projektów, jakich podróży. Nie odmawiaj zaproszeń i nie stroń od ludzi. Może być tak, że w tym okresie jesiennym albo przełom dwa tysiące dwadzieścia pięć dwa tysiące dwadzieścia sześć ty faktycznie szukasz odskoczni, szukasz bezpiecznej przystani, Wybywasz gdzieś, znikasz gdzieś, stajesz się niedostępna, niedostępny, ale robisz to po to, żeby się wykurować, żeby się uspokoić, żeby się wyciszyć, żeby naładować baterię, bądź też żeby zrobić porządek ze swoim organizmem bądź ciałem, tak? Ale widać, że robisz to w sposób przemyślany i robisz to przede wszystkim dla siebie. Tu się też pokazuje, yy, pokazują się podróże zagraniczne, pokazują się podróże yy, również zarobkowe, szóstka mieczy. Pokazuje, pokazuje się ogromny postęp w tym, jak Ty funkcjonujesz również mentalnie. Robi się zarówno wokół Ciebie fizycznie, jak i mentalnie o wiele więcej przestrzeni. Dajesz sobie, może Cię do tego zmusić sytuacja, bądź też sam do tego w jakimś sensie dojrzejesz, dojdziesz, że potrzebujesz przestrzeni, że potrzebujesz odpoczynku, że potrzebujesz wyciszenia. Tu się też pokazuje jakaś nowa droga, czy to w zakresie uczuciowym, czy też w zakresie zawodowym, której Ty się podejmujesz w sposób odważny i w sposób zdecydowany, która otwiera dla Ciebie kolejne drzwi. Tu mamy głupca, tu mamy sześć mieczy, tu mamy świat, a tutaj mamy asa buław. Czyli na przełomie dwa tysiące dwudziestego piątego dwudziestego szóstego Ty idziesz w jakimś nowym kierunku, który jest niezwykle obiecujący, który jest niezwykle ekscytujący, gdzie Ty łapiesz szansę jedną na milion. Karta świata to jest karta sukcesu, to jest karta współpracy zagranicznej, bycia obecnym na forum międzynarodowym. Tutaj podróżujesz na sympozja, na konferencje, tutaj wchodzisz we współpracę z międzynarodowymi pracodawcami, kontrahentami, odbiorcami Twoich usług. Czujesz, że żyjesz, em, tylko musisz sobie to wszystko odpowiednio zorganizować, tak? Nie próbuj wszystkiego ogarnąć sam bądź sama, bo widać w Twoim otoczeniu są ludzie, którzy chcą Ci pomóc, chcą przy Tobie być, e, którzy mają narzędzia, kapitał i zasoby, żeby to e, zrobić. Serdecznie Was pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.